27. kolejkę czwartej Ligi Mazowieckiej grupy drugiej rozpoczynamy od meczu, w którym zmierzą się MKS Piaseczno i Naprzód Skórzec. To Hernik i Macioszek tworzą środkową linię, ale o tym za chwilę, bo mają teraz akcję gracze MKS-u. Strzał Kamila Hernika, jest Kamil Matulka i mamy bramkę. Może jeśli uda im się szybko wyrównać, będą w stanie podjąć rywalizację. Dośrodkowanie Krupnika, strzał Szymona Wiejaka, ale radzi sobie w tej sytuacji Marcin Adamiak. Nie, wpadła jednak piłka. Czyli zaliczona bramka, a więc 2-0. Na to, żeby pokazać powtórkę, dośrodkowanie jeszcze raz Krupnika. Znalazł się dobrze Szymon Wiejak. No i w pierwszym kwadransie dwukrotnie wyjmować piłkę z siatki. Ale to trudne zadanie mierzyć się z liderem zespołem MKS. Teraz Prusiński. Miał dobrą sytuację w polu karnym. Jest jeszcze piłka. I 3-0. Świetny strzał Rafała Macioszka. Krupnik jest w polu karnym. Dośrodkowanie. I mamy bramkę. Czwarty gol dla MKS-u Piaseczno. Bardzo dobra akcja, składna, z pomysłem. Zostawili łapkę w górę, żebyście zasubskrybowali nasz kanał z góry. Bardzo dziękuję za wszystkie tego typu działania, za pomoc w rozwijaniu kanału i transmisji. O tym za chwilę, bo ma piłkę Konopski. Dogranie do Faliszewskiego i mamy piątą bramkę. Świetna akcja. Na swoim stadionie punktów gracze Piaseczna nie tracą. Mało tego, zazwyczaj albo prawie zawsze to są zwycięstwa. No i tak jest też dzisiaj. Strzał na bramkę, szósty gol dla MKS-u w meczu na stadionie w Piasecznie. W 27. kolejce czwartej ligi MKS Piaseczno pokonuje Naprzód Skórzec 6-0. Pewne zwycięstwo podopiecznych trenera Modrzejewskiego.